Cześć! Dziś w kilku zdaniach chciałem przedstawić oraz opisać najważniejsze kroki dotyczące sprzedaży kamienic. W przeciągu miesiąca staramy się przeanalizować co najmniej kilka takich budynków, ponieważ wspólnie z inwestorami dokonujemy zakupu najsensowniejszej z ekonomicznego punktu widzenia kamienicy w celu jej dalszej rewitalizacji oraz sprzedaży wyodrębnionych, bardzo często wyremontowanych pod klucz mieszkań. Zauważyliśmy, że początkujący pośrednicy, którzy taką nieruchomość prezentują lub mają w swoją ofercie, oraz właściciele chcący osobiście swoją własność sprzedać, nie do końca wiedzą, jak się do tego poprawnie przygotować. Kamienice kupują z reguły inwestorzy, którzy cenią sobie czas oraz dokładność, dlatego prezentując taki obiekt, powinniśmy się do niego skrupulatnie przygotować. W pierwszej kolejności powinniśmy przygotować oraz przeanalizować dokumentację. Takimi podstawowymi dokumentami w tym przypadku będzie sprawdzenie wyrysu i wypisu z ewidencji gruntów, kartoteki budynków oraz przeanalizowanie miejskiego planu zagospodarowania przestrzennego. Tutaj może okazać się, że mamy możliwość na przykład obudowy piętra i o ile w mniejszych miejscowościach może się to nie opłacać, to w większych już zdecydowanie tak, ponieważ koszt podniesienia takiej poddasza jest podobny, a sprzedaż powstałej powierzchni znacznie wyższa. Może się również okazać, że istnieje możliwość zabudowy konkretnych obszarów na terenie działki oraz przebudowanie samej kamienicy, co bezpośrednio wpłynie na wyższą cenę budynku. Następnym etapem powinno być sprawdzenie, czy mamy wykonaną inwentaryzację budynku lub poszczególnych mieszkań oraz czy Urząd Miasta czasami nie jest w posiadaniu takiej inwentaryzacji. Dla inwestorów jest to bardzo istotna rzecz, a dlaczego to mogę odpowiedzieć w prywatnej wiadomości. Kolejnym ważnym punktem to sprawdzenie stanu technicznego budynku. I na tym etapie powinniśmy sprawdzić lub zapytać właściciela o aktualny stan techniczny dachu, rynien, okien, drzwi oraz piwnic. W przypadku starych i niezamieszkałych kamienic warto również sprawdzić stan belek stropowych poprzez wykonanie tzw. odkrywek w newralgicznych punktach. Może nam to oszczędzić sporo czasu na kolejne przyjazdy i dogrywanie ekipy, która by miała nam to wykonać. Dopytaj właściciela, czy jest w posiadaniu projektów instalacji gazowej, elektrycznej, wodno-kanalizacyjnej. Przygotuj książkę techniczną budynku. Często osoby kupujące takie budynki pytają o potwierdzenie wykonania poszczególnych prac na obiekcie. Kolejnym etapem to przeprowadzenie audytu prawnego. Powinniśmy sprawdzić, czy na nieruchomości nie ciążą żadne obciążenia prawne, takie jak hipoteki, służebność oraz zaległe podatki. Nam zdarzyły się sytuacje, że w księdze wieczystej widniały kilkuzłotowe zadłużenia hipoteczne sprzed kilkudziesięciu lat, które pomimo niskiej wartości mogły generować znaczne problemy. Przygotuj wykaz najemców, podpisane przez nich umowy, wiek poszczególnych lokatorów, ilość zameldowanych osób, wysokość opłaconych kaucji oraz istotne informacje na ich temat. Dla wielu inwestorów często głównym problemem jest temat najemców, dlatego takie informacje są niezbędne i każdy świadomy poszukujący będzie nalegał, aby zostały one dostarczone.
Kolejnym etapem to sprawdzenie, czy kamienica jest pod ochroną konserwatora zabytków. Sprawdź, czy znajduje się w gminnej ewidencji zabytków oraz czy nie została wyznaczona przez wojewódzkiego konserwatora zabytków do ujęcia wojewódzkiej ewidencji zabytków lub, co gorsza, wpisana jest do rejestru zabytków. Jeżeli jest, to warto sprawdzić, w jakim zakresie. Idealnie byłoby uzyskać wytyczne konserwatora względem obiektu. Niestety, w cudzysłowie, nachalni konserwatorzy mogą niejednokrotnie wywrócić naszą inwestycję oraz skutecznie zniechęcić potencjalnego kupującego. Aczkolwiek z naszego doświadczenia wiemy, że zaczyna się to również zmieniać. Osobiście sprzedawaliśmy kamienicę, która po uzyskaniu opinii konstruktora nie nadawała się do przebudowy. W takim wypadku złożyliśmy odpowiednie wnioski o uzyskanie pozwolenia od wojewódzkiego konserwatora zabytków na jej wyburzenie, a kolejnym krokiem było jej wykreślenie z gminnej ewidencji zabytków. Niestety czynności te długo trwają, a w tym przypadku trwały 12 miesięcy. Jak widzisz, na podstawie powyższych informacji jesteśmy w stanie dokładnie określić cenę sprzedaży nieruchomości. Sposobów na wycenę jest kilka, natomiast wiele zależy od indywidualnej sytuacji właściciela oraz danego stanu nieruchomości. Z racji panujących przepisów prawa względem najemców, kamienica pozbawiona lokatorów będzie mogła być w oczach inwestorów więcej warta, inaczej kamienica w pełni wynajęta z osobami, które posiadają umowy na czas nieokreślony, płacące niskie czynsze oraz od lat mieszkające w danym budynku. Kolejną kwestią to odpowiednie przygotowanie materiałów marketingowych, takich jak zdjęcia, rzuty, filmy wideo, spacery 3D oraz przygotowanie skrupulatnej oferty sprzedaży, np. w formacie PDF. Na rynku istnieje wiele możliwości promowania obiektu, a dana forma zależy od naszego budżetu marketingowego lub wynegocjowanej prowizji. Ostatnim punktem będzie odpowiednia prezentacja nieruchomości. Upewnij się, czy przed prezentacją kamienica ma wysprzątane części wspólne. Oczywiście, o ile nie jest do generalnego remontu. Pamiętaj, aby uzyskać klucze do takich pomieszczeń jak piwnica oraz strych. Osoby przyjeżdżające z daleka będą chciały skrupulatnie zbadać nieruchomość i wiele razy zdarzyło nam się, że nie było kluczy do poszczególnych istotnych z punktu widzenia kupującego pomieszczeń. Dobra prezentacja może znacznie wpłynąć na decyzję kupującego. Tak jak widzisz, sprzedaż kamienicy jest dużo bardziej skomplikowanym procesem i warto się do tego przygotować, aby nie pozostać z daną ofertą na długi okres.